Cześć kochani, witajcie na kanale Miasto Atramentowych Słów. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią podsumujemy sobie mój czytelniczy miesiąc wrzesień. W ogóle już mamy październik, 3 miesiące do końca roku, nie wiem, kiedy to zleciało. W grudniu wracam do pracy, także tego czytania na pewno będzie mniej, o ile w ogóle będzie. Ale wracając do rzeczy, we wrześniu przeczytałam aż 10 książek, dużo, mało, ocencie sami. Ja myślę, że jak na moje możliwości to jest całkiem sporo, tym bardziej, że ja nie czytam e-booków, nie czytam w komunikacji miejskiej, bo mieszkam w takim mieście, że ta komunikacja nie jest mi do niczego potrzebna i w ogóle jej nie ma. <laughs> I nie słucham audiobooków, bo po prostu nie potrafię. Te słuchaweczki takie białe, co wszyscy mają, to mi po prostu z uszu wypadają i mnie szlag jasny trafia, więc nawet jak idę po Łucję do przedszkola, mogłabym sobie coś słuchać, ale niestety moje uszy nie chcą ze mną współpracować. Po prostu nie znalazłam jeszcze takich słuchawek, które by mi pasowały i nie robiły mi żadnych problemów. Ale wracając, 10 książek, uważam, że wynik jest naprawdę całkiem spoko. I pierwsza książka września to była Srebrna łyżeczka pani Magdaleny Witkiewicz. Książki tej pani znam już od lat, czytałam już ich dosyć sporo i raz w roku średnio jakaś jej książka musi mi wpaść w ręce i muszę ją przeczytać. To są naprawdę fajne obyczajówki poruszające różne tematy. Pani Magda ma bardzo ciekawe pióro, bardzo takie lekkie i bardzo przyjemne, ale jej książki są przepełnione naprawdę przeróżnymi rzeczami, przeróżnymi emocjami i to mi się właśnie w nich podoba. Tutaj mamy historię bardzo trudnego dzieciństwa pewnej kobiety, która ma przez to dzieciństwo bardzo trudny okres w życiu. Śledzimy jej losy przez dłuższy czas. Ja się bardzo zaangażowałam w tą historię. Mamy tutaj właśnie poruszony problem alkoholizmu, który w dzisiejszych czasach jest całkiem sporym problemem. Ja nawet w rodzinie, to u mnie to co druga osoba to po prostu alkohol rządzi i na każdej imprezie musi być. Fajna historia rodzinna też tutaj wpleciona, także bardzo Wam polecam tę historię, ja się wzruszyłam. Nie jest to może najlepsza książka tej autorki, bo nadal nic nie przebije powieści pod tytułem Czereśnie zawsze muszą być dwie, tamta to po prostu geniusz, ale mimo wszystko książki Magdy naprawdę serdecznie Wam polecam. Tak samo jak moje odkrycie tego roku, czyli Lucyna Olejniczak, Kobiety z ulicy Grodzkiej, Hanka, czyli pierwszy tom tej sagi rodzinnej. Tutaj chyba tomów jest 6, a skusiłam się dlatego, że trzeci tom, dobrze Wam pokazuję, tak, trzeci tom to Matylda, także nie mogę się go bardzo doczekać, ale historia jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, bo zaczyna się Pod koniec bodajże XIX wieku, tak mi się wydaje, rok 1890, więc tak. I mamy tutaj pewnego aptekarza, który robi ogromną karierę w Krakowie. Do jego apteki przychodzi naprawdę bardzo dużo osób i on się na tym fachu bardzo zna, ale człowiekiem jest okropnym i okrutnym. Wykorzystuje swoje służące i jest wobec nich naprawdę bardzo, bardzo okropny. I jedna z tych kobiet rodzi mu dziecko. Oczywiście wszystko jest tuszowane, bo nikt przecież nie może się dowiedzieć, że taki gość wysokiej rangi jest aż takim okropnym, demonicznym wręcz człowiekiem. I mamy tutaj też wątek jego żony, która pragnie dać mu dziecko, syna, dziedzica właśnie tej apteki, ale cały czas coś jest nie tak, ona non-stop roni te dzieci albo rodzi martwe, więc już w którymś momencie jest tymi ciążami okropnie zmęczona. No i mamy tutaj pewną klątwę, która właśnie wywodzi się z tych wszystkich tragicznych wydarzeń. No powiem Wam, że ja czytałam tę książkę z zapartym tchem. I to jest coś na miarę Stulecia Winnych. Jak ja po prostu odkryłam Stulecie Winnych, to się tak zakochałam w tych książkach. I oczywiście od razu musiałam sobie kupić tom drugi, czyli Wiktorię, już na mnie czeka. Mam nadzieję, że w październiku uda mi się tę książkę przeczytać. Rozdzieliła nas wojna to egzemplarz recenzencki od wydawnictwa Filia w ramach współpracy, także serdecznie dziękuję jeszcze raz wydawnictwu. Pełną recenzję macie na kanale, więc odsyłam Was do niej. Tutaj nie będę traciła czasu, powiem tylko, że jest to antologia 7 opowiadań właśnie okołowojennych. Bardzo mi się podobała ta książka, ja zresztą lubię taki klimat, ale tak jak mówię, odsyłam Was do recenzji. Kolejna książka to Na zawsze, ale z przerwą, Taylor Jenkins Reid i niestety to jest moje drugie spotkanie z tą autorką. Pierwszą książką jej, którą czytałam, to była właśnie Daisy Jones and the Six, tak mocno przez wszystkich zachwalana, a do mnie tam ta książka kompletnie jakoś nie trafiła, nie wiem. Może nie chodzi nawet o to, że nie poczułam jej klimatu, po prostu jakoś tak autorka zupełnie mi nie leży i teraz wszyscy zachwycają się Malibu płonie, a mnie po prostu ta książka nie obchodzi. Tutaj zainteresowało mnie to, że jest sobie małżeństwo i kobieta zostaje wdową praktycznie po 2 tygodniach od zawarcia związku małżeńskiego i chciałam po prostu zobaczyć, jak sobie z tym poradzi. I niestety główna bohaterka nie sprostała moim oczekiwaniom, bo wydaje mi się, że jest strasznie dziecinna, jej zachowanie jest po prostu karygodne. I tak naprawdę przez większość książki mamy utarczki z jej niedoszłą albo i doszłą teściową, która nie jest w stanie w ogóle uwierzyć, że ona jest faktycznie żoną zmarłego syna, także No, bardzo szkoda, bo bardzo liczyłam na tę książkę. Liczyłam na coś w stylu PS Kocham Cię. Nie wiem, czy czytaliście lub oglądaliście film, tam ta miłość małżeńska naprawdę no przepięknie została pokazana. Tutaj niestety dostałam bohaterkę, nie wiem, może to też jest kwestia tłumaczenia, bo niektóre te opisy, to jak, co ona w ogóle tam robiła, na przykład rzucała się na trawę jak jakiś trzylatek, no dla mnie zachowanie po prostu dziecinne i zupełnie nie na miejscu. Natomiast kolejna książka to Obsesja matki, T.R. Ragan. I to trzecia część trylogii, którą zaczęłam czytać bodajże w lipcu. Pierwszy tom przeczytałam i po prostu zmiotło mnie z fotela. I wiedziałam, że czym prędzej będę musiała tę serię kryminalną zakończyć. Bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli lubicie książki pełne akcji, pełne zwrotów akcji, pełne napięcia i z fantastyczną główną bohaterką, która naprawdę bardzo długą drogę przechodzi. Tutaj też myślę, że nie do końca został wykorzystany potencjał naszej głównej bohaterki, bo w którymś momencie jej postać jest taka troszeczkę zero-jedynkowa, ale cała historia dziejąca się wokół naprawdę wciąga czytelnika i to jest w zasadzie jedyna trylogia, jaką przeczytałam w tym roku, także to też już o czymś świadczy. I jest to historia matki, która po prostu zrobi wszystko, żeby odnaleźć swoje dzieci, więc dla mnie temat super i postawa tej kobiety po prostu super. Kolejna książka to hit TikToka, czyli Punk 57 Penelope Douglas. Musiałam zobaczyć, o co tu kaman, o czym tak wszyscy gadają i szczerze powiedziawszy myślałam, że jestem na tę książkę troszeczkę za stara, ale nawet mi się podobało. I nie wiedzieć czemu myślałam, że to jest romans uczennicy z profesorem i nie wiem dlaczego tak pomyślałam, nie mam pojęcia. A mamy tu kompletnie inną historię i szczerze powiedziawszy teraz, jak tak sobie myślę, to nie jestem w stanie bez zerkania na opis przypomnieć... A, dobra, już wiem. Musiałam zerknąć na imię głównej bohaterki i teraz mi się klapki otworzyły. Jest sobie dziewczyna i chłopak, którzy zaczynają pisać do siebie listy i mają wtedy bodajże 8 lat. To jest taki projekt szkolny, że po prostu oni siebie nie znają, dostają swoje adresy i zaczynają właśnie wymieniać korespondencję. I oni tak sobie piszą te listy przez wiele, wiele lat, zwierzają się sobie z najróżniejszych rzeczy. No w sumie to ja sama kiedyś chciałam mieć kogoś takiego, komu mogłabym wysyłać listy i kto nie oceniałby mnie po prostu Wiecie, o co chodzi, że zwierzałabym mu się z różnych rzeczy i dostawałabym również odpowiedź, jakąś ciekawą historię. To naprawdę mogłoby być w sumie fascynujące. No i tak zaczyna się relacja dwójki naszych głównych bohaterów przez splot różnych wydarzeń. No wiadomo, musi dojść do ich spotkania w realnym życiu. I powiem Wam, że ta książka naprawdę miała całkiem mądre przesłanie, co w ogóle mnie zbiło trochę z pantałyku, no bo jednak na TikToku te książki, ja im tak do końca nie ufam. Nie wiem, czy sięgnę po dalsze książki, inne książki tej autorki, bo widziałam, że wyszła teraz nowa. Może kiedyś, jak mi jakaś wpadnie w ręce, to przeczytam. Ta naprawdę mi się podobała i gdyby tę książkę połączyć z ostatnią spowiedzią Niny Reichter, to już w ogóle byłoby super. Byłaby super opowieść, taka wgniatająca w fotel. I kolejna książka to taki trochę zawód jak dla mnie, bo historia pszczół naprawdę bardzo mi się podobała. Tamta historia to po prostu mnie wgniotła, nie wiem, nawet zrzuciła, powiedziałabym, z fotela, jak ją czytałam. Była bardzo mądra i bardzo taka, może nie moralizatorska, ale pokazująca tę przyszłość naprawdę w bardzo ciekawej i strasznej perspektywie. Natomiast tutaj mamy taką dość, powiedziałabym, prostą historię, która też pozostawiła wiele pytań we mnie. Nie wiem, czy ci bohaterowie też może pojawiają się w ostatniej części, czyli w ostatnim, nie wiem, czy to jest trylogia, czy tetralogia. W sumie nie dotarłam jeszcze do tego, albo raczej nie pamiętam, czy to jest trylogia, czy 4 książki. Wiem, że w Polsce chyba są 3, więc poprawcie mnie, nie wiem, już po prostu wyłączyło mi się myślenie w tym momencie, sami widzicie. Jest to historia mężczyzny, ojca i jego córki, kiedy to na świecie brakuje wody. Ta woda jakoś znika i o tą wodę na pewno naprawdę jest bardzo trudno. I mamy tutaj tak naprawdę dwie linie czasowe, dwa wątki, bo jeszcze mamy wątek pewnej starszej kobiety, która opowiada nam trochę o swoim życiu i o tym, jak wyglądało jej dzieciństwo, jak jej rodzice się rozstali, także to też jest bardzo ciekawe, ale to, jak splatają się te dwie historie, czy one w ogóle się splatają, Albo nie doczytałam, albo po prostu mnie to nie chwyciło, nie wiem. Trochę mnie ta książka zawiodła, bo naprawdę historia pszczół pozostawiła we mnie po prostu, no to była jedna z najlepszych książek w roku, w którym ją czytałam, także, a Błękit, nie wiem, muszę przeczytać tę ostatnią część, może coś mi się w mózgu poprzestawia i będę miała jakiś pełniejszy obraz całej tej trylogii i po prostu będę ją wtedy oceniała jako całość, a nie każdy tom osobno. No nic. Kolejna książka to Zaproś mnie na Pumpkin Latte Anny Haber. Ja tę książkę kupiłam już w zeszłym roku, właśnie w październiku bodajże, ale jakoś tak jak do mnie przyjechała, to nagle straciłam w ogóle chęć na czytanie jej, a w tym roku postanowiłam, że w sumie jesień nadeszła, trzeba przeczytać coś jesiennego, wczuć się w klimat. I jest tu historia też dwójki ludzi, którzy się poznają i ten pan jest sobie tym, jak to się nazywa, baristą. Nie wiem, dlaczego świtało mi w głowie słowo behawiorysta, <laughs> dlatego musiałam sobie zerknąć na opis z tyłu. I to, jak oni opowiadają o tych wszystkich kawach, to jest w ogóle fascynujące, bo ja na przykład kawy nie lubię. Kiedyś jak wypiłam, bo chciało mi się tak strasznie spać i mówię, a zrobię sobie kawę, to mnie głowa przez 2 dni później bolała. Także ja kawy nie. Przez 30 lat próbowałam się nauczyć, żeby na przykład z mężem sobie usiąść rano i wypić kawę. Tymczasem Bartek pije kawę, a mnie robi herbatę z cytryną. Po prostu nie mogę się gdzieś przekonać. Może jakbym wypiła właśnie taką pumpkin latte, who knows, może w końcu bym polubiła kawę. Kiedyś nawet chciałam kupić spieniacz do mleka, bo widziałam na TikToku różnego rodzaju filmiki właśnie, jak ludzie robią kawę, jak sobie tą kawę urozmaicają i wcale nie jest to taka, wiecie, typowa czarna lura z cukrem czy tam bez, tylko coś naprawdę bardzo artystycznego, powiedziałabym wręcz. Historia naprawdę fajna, wiadomo, przewidywalna, ale bardzo miło mi się czytało tę książkę. W ogóle autorka też jest na TikToku i ona publikuje różnego rodzaju filmiki właśnie dotyczące pisania, udziela rad w tej kwestii, nawet na parę moich komentarzy odpowiedziała, także jestem jej bardzo wdzięczna, bo odpowiedziała mi na pytania, które od lat mnie nurtowały, bo kiedyś próbowałam pisać książkę, nadal zresztą próbuję spisać pewną historię, która mi się przydarzyła, ale nie jestem jakoś w stanie do tego przysiąść. Być może straciłam po prostu dla tej historii serce, już nie jest dla mnie aż tak ważna. Znaczy jest ważna, wiadomo, bo w jakimś sensie mnie ukształtowała. O, malutka wstała. Ale Tak, więc książka mi się podobała, autorka super, zajrzyjcie koniecznie na jej TikToka. I przedostatnie dwie książki, Królestwo Mostu, którym zachwyca się Anita z Book Reviews. Tę książkę podarował mi mój mąż, bo robił zamówienie na Skupshopie, bo biedaczysko marzy mu się akwarium z rybkami i na Skupshopie były właśnie jakieś dwie książki o akwariach. Oczywiście ja nie chcę się na to zgodzić, wiadomo, jak się przeprowadzimy, będziemy mieć więcej miejsca w naszym domu, no to wiadomo, niech sobie robi co chce tutaj. Mamy jednak to miejsce ograniczone, dlatego ja mam na przykład tylko jeden regał z książkami, nad czym ubolewam, bo jedne książki mi się niszczą u mamy, drugie mi się niszczą u teściów w komórce, w pudłach i nie wiem w ogóle, czy kolejną zimę mi w tych pudłach przeżyją, ale nieważne. W każdym razie Królestwo Mostu tak przez wszystkich zachwalane. No faktycznie mamy tutaj pewną kobitkę Larę, która dostaje pewne zadanie od swojego ojca, ma być szpiegiem, ma rozkochać w sobie księcia. Bardzo dużo tutaj jest polityki. Pierwszy rozdział jest jednym z tych rozdziałów, który naprawdę zachęca do czytania dalej. Podobne odczucia miałam, gdy czytałam po raz pierwszy Szklany Tron. To było w 2013 albo 2014 roku, już nie pamiętam. I wtedy właśnie Selina wywarła na mnie ogromne wrażenie i nadal się sobie dziwię, dlaczego nie doczytałam tej historii do końca. Zatrzymałam się w połowie Imperium Burz i nie ruszyłam dalej. Być może było to spowodowane tym, że byłam wtedy w szpitalu na patologii ciąży i po prostu ta książka zaczęła mi się źle kojarzyć, więc od 3 lat po prostu leży niedokończona. No trudno. Królestwo Mostu podobało mi się, było tutaj dużo akcji i dużo polityki, która czasami mnie nudziła i nie rozumiałam pewnych zależności między dwoma królestwami. W każdym razie na pewno po drugi tom sięgnę, bo końcówka... Ja wiedziałam od samego początku, jak się skończy, więc nie zdziwiło mnie to zupełnie, co tam się stało. No ale oczywiście jest to ten cliffhanger, który po prostu zbija z pantałyku i zachęca do czytania dalej. No i ostatnia książka, chociaż trudno to nazwać książką, bo ma niespełna 200 stron, to Pozwól nam przetrwać Pauliny Nowaczyk od wydawnictwa Waspos. Jest to książka, egzemplarz w ramach współpracy. Za tę książkę serdecznie dziękuję. Nawet starałam się o patronat, ale nie wyszło i w sumie dobrze, bo nie podobała mi się za bardzo ta historia, bo 200 stron, na 200 stronach autorka zmieściła naprawdę spory ogrom okres czasu. Nie rozbudowała tych bohaterów tak jak powinna, nie rozbudowała tej historii tak jak powinna. Końcówka wydarzyła się na 20 stronach i No dla mnie to było po prostu za mało rozbudowane i też historia tutaj, nie podoba mi się wątek pewnego dziecka, które zostało skrzywdzone dwukrotnie i to mi się bardzo, bardzo nie podobało. Historia miłosna, jakich wiele. No i autorka ma styl taki, powiedziałabym, to jest takie bardziej opowiadanie niż książka i o to mi właśnie chodzi, że ma taki styl bajkowy, że te zdania są krótkie, że dużo rzeczy przeskakujemy, że szybko się wszystko dzieje, ale oczywiście jak już doszło do sceny erotycznej, to musiała być opisana na 4 strony, czy tam 3 i też nie podobało mi się te opisy, nawet czytałam na głos mojemu mężowi, to po prostu <laughs> jak patrzyłam na jego minę, to mi się śmiać chciało. Także nie podobała mi się ta historia, przepraszam bardzo. Dobrze, że to tylko 200 stron, to spędziłam z nią 2 godziny i do widzenia, ale no nie podobała mi się miłość Polki i Greka i mogło być fajnie, ale niestety nie wyszło. No i to są wszystkie książki września. Dajcie koniecznie znać, co Wy przeczytaliście. No i zapraszam Was na kolejne podsumowanie już za miesiąc. Cześć!